Witam serdecznie, witam. A co my tutaj dzisiaj mamy? Oczywiście prażucha, staroprażucha ze skwareczkami, staropolskie, nieco zapomniane danie, ale wraca teraz do łask. Proszę bardzo. Prażuszka tutaj już było wcześniej jedzone, tutaj było więcej, ale było oczywiście zjedzone. Tylko tak pokazuję, prażuszka. Tu już troszeczkę taka, no, bo już było wcześniej jedzone, ale ja jeszcze raz to odgrzewam. I za chwilę poleję tutaj prażuszkę tą skwareczkami, oczywiście stopionymi ze, ze słoninki. Z, do, z, do, z dobrego źródła. Czysta, czysty tłuszcz, czysta słoninka, czyli no skwareczki stopione na, na patelce. Słoninka stopiona na patelce. I tu prażucha. Prażucha to oczywiście ziemniaczki i ugotowane i później dodana mąka i ubite. I tak, już nałożone. Tutaj odgrzewam. Taką sobie porcję, można większą, mniejszą. Ja to już jadłem wcześniej i odgrzewam to troszeczkę, yy, troszeczkę w piekarniczku. I okej, teraz jako na podwieczorek biorę. Konsumuję ten wspaniały specjał, czyli staropolską prażuchę ze skwareczkami. Biorę od razu. Bez krępowania się. Mm. Trochę skwareczków. Ajajaj, nie mogę tego nabrać. Proszę bardzo, prażucha ze skwareczkami. Wspaniałe danie. Do tego pomidorek zielony, cukinia z curry z kurkumą i grzybki marynowane. Wspaniałe danie. Poprzez tłuszczyk wchłaniają się lepiej oczywiście witaminki. Tłuszczyk to tłuszczyk, ale mamy tutaj przecież też jako grzybki to też białko, dużo witamin, wapń, potas, fosfor, cukinia oczywiście i zielone pomidorki, ziemniaki, wapń, fosfor, mangan, magnez, witaminy z grupy B. Przewspaniałe danie, pełnowartościowe.